Siema, z tej strony FootballManiak, a dzisiaj będziemy sobie otwierać przesyłkę od Kamila 3186. Dzięki, że tutaj napisałeś od kogo. Znaczy, i tak bym się domyślił pewnie. I mam nadzieję, że moja przesyłka też do Ciebie przyjdzie niedługo. Oby nawet dzisiaj. Wow, wow. Super zapakowane. Dzięki. Dzięki za wymianę i pozdrawiam, Kamil 3186. Również Cię pozdrawiam, dziękuję. Widzę, że tutaj bardzo dużo kart. O, mamy. Ja sobie pomogę nożyczkami. O, wow, ile gratisów. Mamy gratisy. Mam nadzieję, że moje też Ci się spodobają. I wymiana. Zobaczymy sobie na gratiski. Dziękuję Ci w ogóle bardzo za wymianę. <clears throat> Mam nadzieję, że moje karty też Ci się spodobają. Wow, strasznie dobrze to zapakowałeś. I mamy tak naklejki. Tak przelecę, o. To Ekstraklasa. I jeszcze mamy karty z Euro i z tegorocznego World Cup. O, jeszcze Ekstraklasa. Super, dziękuję Ci za te wszystkie karty. Wielu, wielu z nich chyba nawet nie mam. Bardzo Ci dziękuję. No i to w porównaniu z tym gratisem to ja Ci dałem no troszkę słaby, ale może przy następnej wymianie na pewno Ci coś bardzo fajnego dorzucę. Dziękuję Ci bardzo za tą wymianę, a Was pozdrawiam. Cześć, FootballManiak.